Dzień dobry, moi drodzy, przed pójściem na kolejną wyprawę
Witam.
wypadałoby uzupełnić zapasy, czyli to, to sprzedamy, to sprzedamy, to sprzedamy, to sprzedamy, lodowa strzała na razie zostaje, to sprzedajemy, mamy cztery osiemset. O, pojawił się pas siły wzgórzowego olbrzyma. Magnetyczna zbroja gnomów. To mnie by interesowało, moi drodzy. Bo ta zbroja to jest plus i to, to jest co prawda ciężki pancerz, ale daje sporą ochronę przed tym, czyli jednak asortyment się tu poszerzył nieco, moi drodzy. Też godne zastanowienie jest to, czy nie kupić Łotrzykowi krótkiego miecza plus jeden. Przyjrzyjmy się na topory. Porządnych toporów nie widzę. Ale fajnie, że tu się asortyment pos- poszerzył. Ale i tak yy, kup, kupuję, moi drodzy, to, co muszę kupić. To, co jest, moi drodzy, takie must have, czyli mikstury leczenia krytycznych ran w liczbie siedem. Dobra. I... Dobra.
I z tego terytorium Van Horn możemy dotrzeć na ziemię elfów, na mrocznych elfów w tempie przyspieszonym. A mianowicie, moi drodzy, przez las Van Horn to przejście. Teraz wbijamy tu. Podmrok cztery. Nie tędy. Teraz idziemy tu i tutaj. A nie, to jest Podmrok trzy, dobra. Pomyliłem się. Ale warto wiedzieć, że tu do pokonania pozostaje mi ten gnomi skurkowaniec tam, yy, który jest tam położony. Który mnie po prostu robi z łatwością. Tu. Też nie tu? A, już wiem, moi drodzy, już wiem, już km-, już wykminił, moi drodzy, gdzie trzeba iść. Już wiem, a skąd wiem, bo jestem mądry.
To dla ciebie, a masz! A!
Iskra dodaje mi sił.
A!
Dobra, pamiętam, że mieliśmy jedną niesplądrowaną skrzynię. I wiecie co? Jako że za-, zależy mi na lucie, gra mi tutaj hajsem nie sypie. O właśnie, ta skrzynia Kuo-Toa, bo pozostałe splądrowałem. No i mamy, moi drodzy, niezidentyfikowaną zbrojkę, ale to jest, zdaje się, lekki pan, bardzo lekki pancerz i zdaje się, że magiczny, więc będzie dla mojego łotrzyka. Przy okazji nie mam mikstury wiedzy, bo pozostałe splądrowałem. I dobrze, że tędy właśnie wybrałem drogę. O, bo tutaj już mamy tereny Dominium Mrocznych Elfów. Zrobię save sto jeden, bo otworzyliśmy kufer, zakosiliśmy magiczną zbroję.
Dobra, otwórzmy twój ekwipunek, dajmy ci ten sprzęcior. Przyda ci się do otwierania co po niektórych kuf- kuferków.
Sprawię... Potrzebuję leczenia. Witaj.
No nieźle, pierwsza krew przelana. Dobra, mamy jakiś magazyn.
O, niezidentyfikowana zbroja. To jest raczej szata niż zbroja, bo nie zapewnia pancerza. Dobra, i pytanie, co jest za drugimi drzwiami? Miejmy nadzieję, że nie boss. W każdym razie save all, bo drugi raz udało nam się im dokopać. To już są tacy przeciwnicy, rzekłbym, moi drodzy, konkretni.
To dla ciebie, a masz!
Au! Sprawiedliwość zwycięży! Potrzebuję leczenia.
Zgnij! Zniszczę cię!
Dobra, udało się, chociaż ledwo, ledwo. Mam nadzieję, że tutaj to obniżenie cech mi zejdzie. Kolejna raczej skuw, coś co wygląda mi raczej, moi drodzy, na skównię. Stopień trudności dwadzieścia siedem, ale widzę, dajesz radę i bardzo dobrze. To są strzały wampira z wampiryczną regeneracją. Generalnie ciekawy item.
Serio? Do pełni zdrowia się wyleczył skubaniec?
Mystra dodaje mi sił. Odpowiem na każdą twą groźbę.
O, korowa skóra, przyda się. I ostatni pokoik. O, fajnie, zwróciła mi się jedna mikstura leczenia krytycznych ran. Sporo mikstur korowej skóry, bardzo dobrze. Znaczy się potencjalny bosio tej lokacji będzie wymagający. Dobra, to mamy obadane. Teraz tu i tędy.
Jak tam moje expy? Moje expy rosną. Na ósmym poziomie już będę w stanie wziąć jeden level krasnoludzkiego obrońcy, moi drodzy. Co będzie totalnie epickie. Z tego prostego, moi drodzy, powodu.
Mystra dodaje mi sił!
Golnij to sobie. To daj jej. I idziemy dalej. Tu widzę biblioteka, więc może być stę- większe stężenie magów. I, I see library.
A masz!
Zgnijesz tu!
Dobra, był tu ktoś jeszcze oprócz tego irytującego kapłana, który mi zmniejszył różne rzeczy, ale to jest chwilowe chyb-, chyba. A, czyli tu skrzynki otwierają się na kryształy Duergarów.
Krew i chwała!
Mystra dodaje mi sił!
A, czyli to jest w... to wejście z Podmroku dwa B. Czyli jestem w dobrym miejscu. Dobra, bo coś mi te nie chcą pozłazić. Ciekaw jestem, czy po odpoczynku mi zejdą te wszystkie ty, te zmniejszone rzeczy. Jep, poschodziły mi. Dobra, ale resztę eksploracji zostawiam na kolejny odcinek. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.